Hej, tutaj Kamil ze sklepu Biegacza. Dzisiaj znajdujemy się w Gdańsku i chciałbym Wam dzisiaj trochę poopowiadać o wrażeniach z biegania w nowym modelu od Adidasa, Adizero Adios Pro trójkach. Miałem okazję również biegać w wersji wcześniejszej, w dwójkach. Chciałbym Wam dzisiaj trochę poopowiadać, jakie są moje wrażenia i tak trochę mniej więcej porównać y, dwójki do trójki. Co się zmieniło, z czego jestem zadowolony, co uważam, że powinien Adidas poprawić w najnowszej wersji tego buta. I oczywiście o tym, jak szybko można w tych butach biegać. Zmieniła się trochę podeszwa środkowa. Mamy tutaj dokładnie tą samą piankę, czyli Lightstrike Pro, ta sama co była w wersji numer dwa. Jest jej delikatnie więcej w przodostopiu. Mamy teraz trzydzieści dziewięć i pół milimetra pod piętą, czyli maksymalna ilość, jaka może być dozwolona przez World Athletics, Światową Organizację Biegania. Z przodu są trzydzieści trzy milimetry, co nam daje sześć, sześć i pół milimetra dropu. Delikatnie mniej w porównaniu do poprzedniej wersji, co powoduje, że jednak but trochę bardziej wymusza bieganie na śródstopiu. Na pewno dla szybszych biegaczy będzie to zaleta. Przechodząc dalej do cholewki, mamy tu użyty delikatnie inny materiał, aniżeli to było w dwójce. Jest to materiał Celermesh dwa. Celer z hiszpańskiego od słowa celeridad, czyli szybkość. Poza szyb-, szybkością możemy spodziewać się dużej lekkości materiału. Jest on delikatnie trochę bardziej sztywniejszy, aniżeli to miało miejsce w dwójkach, przez co na, na pewno lepiej trzyma stopę w przodostopiu. Co prawda, jak dla mnie jest delikatnie też więcej miejsca. Mamy też delikatnie zmieniony system sznurowania w najnowszych Adiosach Pro. Dodatkowe przelotki na dole, żeby lepiej nam trzymało przodostopie. Do góry już bardziej standardowo. Szlufki bardziej usta-, ustawione może nie tak bardzo równolegle, one delikatnie idą też do góry, żeby trzymały nam trochę mocniej śródstopie i zarazem pięta trochę lepiej siedziała w butach. Jeśli chodzi o sam zapiętek, jest on delikatnie zmieniony. Dodatkowe gąbki, które mają za zadanie trochę lepsze trzymanie Achillesa i pięty. Działa to, nie czuć, żeby ta stopa się zsuwała buta, są one delikatnie sztywniejsze, co, co pomaga nie zsuwaniu się stopy, stopy z buta, żeby pięta nam nie wylatywała. A zarazem dodany całkiem nowy materiał, który ma pomagać w zakładaniu buta na stopę. Jak dla mnie zupełnie on nie jest tutaj potrzebny. Mam nadzieję, że w czwórkach już tego nie będzie. Ja sam chyba go też delikatnie może przytnę, bo trochę mi faktycznie podrażnia Achillesa, jak mam delikatnie cieńszą skarpetkę. Przechodząc dalej do podeszwy zewnętrznej, standardowo w Adidasie guma Continental nadal bardzo fajnie się trzyma na mokrej nawierzchni i na suchym asfalcie. Praktycznie prawie się nie zmieniła w porównaniu do poprzedniej wersji, nadal widać płytkę karbonową, a, a tak naprawdę Energy Rodsy, czyli takie pręty karbonowe, które idą teraz od śródstopia aż po palce. Po raz pierwszy w Adiosach Pro mamy do czynienia tutaj z pełnowymiarową płytką karbonową. Nie jest ona teraz oddzielona tak jak było to w poprzednich wersjach, tylko pod piętą mamy Płytkę na całej długości pięty, a od śródstopia po palce Energy Rows, czyli te pręty karbonowe idące wzdłuż palców, które mają działać na każdy palec inaczej. Tak naprawdę będzie to zależało głównie od tego, jak będziemy stawiali stopę w momencie wybicia. Te Energy Rows mają współdziałać z każdym palcem w miarę równomiernie, żeby to wybicie, wzrost energii był jeszcze dużo większy niż to było w poprzednich wersjach. To by było na tyle, jeśli chodzi o dane techniczne. Teraz chciałbym Wam trochę opowiedzieć, jak mi się w tych butach biegało, do jakiego typu treningu je używam, do jakich szybkości, jaką one mają wytrzymałość. Zacznijmy tak, może właśnie od tej wytrzymałości. Mówi się, że te buty z płytką karbonową to za długo nie wytrzymują. Jest dużo opinii o tym, że to maksymalnie dwieście do trzystu kilometrów, jeśli chodzi o inne marki. Dla mnie, miałem to w dwójkach i myślę, że trójki będę miał podobnie. Tu będzie, myślę, że około dwóch razy więcej. W dwójkach mam już około czterystu do pięciuset kilometrów zrobione. Trochę widać po bieżniku, że faktycznie zdarł się on trochę mocniej, ale tak naprawdę amortyzacja jak dla mnie działa na bardzo podobnym poziomie. W Pro trójkach mam na razie około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów zrobione, tak naprawdę po podeszwie zewnętrznej nie widać żadnego ubytku. Pianka się już delikatnie wbiła, trochę bardziej przyzwyczaiła się już moja stopa do tego buta. Do jakiego typu treningów używałem Adiosy Pro, Pro trójki? Głównie skorzystałem z tego buta na biegach interwałowych. Faktycznie czuć to, że im biegniesz szybciej, te buty tym więcej ci oddają, tym większy jest wzrost energii, im te prędkości są większe. Przy wolniejszym klepaniu kilometrów nie czułem takiego wrażenia, że te buty wymuszają, wymuszają ode mnie dużo szybsze bieganie. Na pewno będę używał i oszczędzał go typowo i wyłącznie na starty, ponieważ jak dla mnie wolę biegać w butach typowo treningowo-startowych, szybsze treningi, czy to drugi zakres, czy interwały, czy trening na bieżni, jednak preferuję coś może delikatnie twardszego, delikatnie cięższego, żeby jednak na bieg ubrać buta takiego typu jak Adizero Adios Pro, żeby jednak faktycznie poczuć tą lęko, lekkość, większy wzrost energii, dużo większą amortyzację. Na pewno to będzie mój but typowo startowy pod dystansy typu półmaraton, maraton. Na dyszkę piątkę może pójdę w coś może delikatnie z mniejszą amortyzacją, po wszystkim dłuższym od tego typu dystansów. Czuć tą różnicę, a największa różnica jest po prostu w amortyzacji. Nogi po tych kilkunastu, kilkudziesięciu kilometrach są dużo bardziej oszczędzone, nie czuję się tak bar- bardzo zajechany po tak przysłowiowym trzydziestym kilometrze, aniżeli to było w, w innych modelach. Dla kogo poleciłbym Adiosy Pro trójki? Na pewno nie dla osoby, która dopiero zaczyna. Jest to but delikatnie bardziej zaawansowany, trzeba się na pewno nauczyć nim biegać. Na początku w trakcie chodzenia może być wrażenie dużej niestabilności, no bo jednak służą one, służą one do bardzo szybkiego biegania. Na pewno im szybsze tempo, tym lepiej.
Jeżeli Twoja prędkość taka typowo treningowa drugiego zakresu albo nawet startowa sięga w okolicach czterech minut na kilometr, można powoli myśleć gdzieś tam o spróbowaniu Adiosa. Wymuszają one trochę inny też styl biegania, jednak tutaj one bardziej już wymuszają bieganie na całej stopie, na śródstopiu. Na pewno dla osoby, która bardziej biega w pięty, będzie to dosyć dziwne wrażenie na początku i może gdzieś tam po pierwszych kilkunastu kilometrach biegania w tych butach może być trochę bardziej obciążona łydka, Achilles, może ona być trochę też bardziej odczuwalna, bo jednak inne przetoczenie tego buta sprawia, że stają się one jeszcze bardziej dynamiczne i nawet po zwykłym wyjściu na zwyczajne rozbieganie mo- może być ta prędkość w okolicach dziesięć do piętnastu sekund na kilometr szybsza. Jeżeli mielibyście jeszcze jakiekolwiek pytania dotyczące Adizero Adios Pro trójki lub innych modeli serii Adidas, zapraszam Was do naszych sklepów stacjonarnych, gdzie śmiało sobie przymierzycie, zobaczycie, jak Wam leży na stopie, lub na naszą stronę internetową, gdzie poczytacie sobie jeszcze więcej o podobnych tego typu modelach. Ode mnie dzisiaj to by było tyle. Dzięki, adios.